Witamy bardzo serdecznie. Chcielibyśmy Was zaprosić na życzenia świąteczne.
Chcemy Wam pokazać, że mogą one i w tym roku wyglądać barwnie i kolorowo.
Także nie przedłużając, zapraszamy na film. W tej panującej obecnie sytuacji, no jak widać, wcześniej tutaj było dużo samochodów, jeszcze w okolicy września. Obecnie można spotkać już tylko samochody dyrekcji, a okazjonalnie sportowe wozy.
Na koniec chcemy Wam życzyć od grona pedagogicznego i dyrekcji wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia.
Żebyście te święta spędzili w swoim rodzinnym gronie, no i żebyśmy spotkali się na Nowy Rok wszyscy razem już w szkole.